Ależ dziupla. Ja nie mogę. Pora przepaść. A i tu są ruiny domu. Tego miasteczka. osiemset lat przed naszą erą, słuchajcie, prawie trzy tysiące lat. Niezły kawał czasu.
Jezu, siedzę nad przepaścią, nie wiem jak to zrobiłam. Strasznie się boję. Ale tam piękne widoki, piękne, tam, tam jakieś miasto, ruiny miasta. I konie, konie, idą konie, i jeden konik, taki piękny, taki. Zobacz, zobacz. Pasą się, idą do wody. Bo im się pić chce. Kochani, znalazłam wreszcie mieszkanie dla siebie. Tu mam kuchnię, jakąś umywalkę, nie wiem, tu, <laughs> tu postawię stół, czy tu mam stolik, tutaj lada, a najważniejsze, oczywiście łączy się to, kuchnia łączy się z salonem, <laughs> przejście, popatrzcie, tajemne przejście, pięknie, super, no. I zagospodarowałam. Dobra, no to przechodzę. Upsala! No to trochę jestem za duża. No i tak, tu mamy salon, sypialnię, wielkie przestrzenie. Najlepsze zarezerwowałam sobie. Zajęłam jeszcze, no mo-, mo-, możemy być z przyjaciółmi. A, tutaj co tu mamy? Szafę. Na wiszące. <laughs> Tu, to szafę, gdzie poukładam jakieś bety moje oczywiście. I wszystko gra. Nie, to tu mamy stół. Krzesełko, stolik, w karty się zagra. Jeszcze między drzewami, jak to ślicznie wygląda. Przyjechaliśmy do Batumi, wita nas piękny zachód słońca i morze.
Pokazuje nam się Batumi. Batumi od zachodu, praktycznie od zachodniej strony i od, i od północnej strony ma dostęp do Morza Czarnego.
Słuchajcie, jesteśmy nad samym morzem, jedziemy. Ja to bym chętnie już bym skoczyła do tego morza, a tam po, na horyzoncie Batumi. Mamy do hotelu Sheraton. O, plaża, plaża kamienista. Tak, jeszcze są tu ostatni jacyś chętni do plażowania. Pogoda wygląda tak nieciekawie, ale u nas tak jest, że wieczór jest pochmurno, a rano nam świeci. No idziemy zobaczyć, co dzisiaj przygotowali nam na kolację. Jesteśmy w hotelu Sheraton, piękny hotel. Nie ma talerzyków, ale zobaczymy, co tu przygotowali. O, mięsko. Mięsko, pyszne mięsko. Kurczaczka czuję. Tu coś, coś, jakaś potrawka w śmietanie. Jakie piękne dekoracje, piękne dekoracje. Witam. Aha, poprosimy o talerzyk. Tu też jakieś fajne mięsko. No tak, łódeczka zrobiona z dekoracja i tu jeszcze jest dekoracja, marchewki jeszcze podpatrzcie. Dekoracja, powycinane kwiaty. No i mamy warzywa, to co lubię najbardziej. <laughs> Dobra, chodź kochanie, jeść. Chodź już jem. No impreza się skończyła. My jesteśmy jeszcze w formie.
Byliśmy w plastikach.
Tak, byliśmy w plastikach.
Ale Wiesiu, no kurde, weź mi, no wejdźże mi w kadr, bo tak mi się wymyka.
Oni, oni myślą w recepcji, że my tylko se zdjęcia tu robimy. Oni nie wiedzą, że tam wchodzimy. Po prostu.
Tak.
My ich zaskoczymy.
My w Sheratonie na lunchu, dzisiaj jest piękna pogoda, opalaliśmy się, graliśmy w siatkę, a teraz oczywiście jemy, jak zwykle, trzeba trochę tych kalorii doładować. Popatrzcie, co znalazłam. Piękne oliwki, śliczny zielony kolor. Może nie mój typowy, ale tak intensywny, że takich oliwek jeszcze nie widziałam. Są przepyszne. A teraz zobaczcie, jakie desery znalazłam. <laughs> No widzicie? Takie babeczki robiłam kiedyś. Może, może nie takie, ale podobne. Tu mamy oła, wisienkę na torcie. I co, arbuz? O, tutaj jedzie do mnie arbuz. <laughs> Mamy owoców mnóstwo. Także jemy, jemy, jemy. A potem gramy w siatkę. Pojedziemy znowu. Nie, teraz idziemy pływać, a potem pewnie zagramy w siatkę. Zobaczcie, jesteśmy teraz nad basenem hotelowym. Tutaj widzimy hotel za dniami. Wczoraj był oświetlony pięknie. Dzisiaj jest też okazały, ale nawet mamy duży basen. Woda, spróbowałam. Tak, myślę, że wejdę i będę pływać. E, fajna. Fajna woda, super. Można się ochłodzić po siatce. Graliśmy w siatkę, nie nakręciliśmy, ale może ci się uda. Wygrałam oczywiście. No nie, raz grałam z mężem, raz bez. Ale króciutko, żeby zrobić tyle. Metr czterdzieści. No. Tak, dzisiaj próbujemy pierwszy raz w Gruzji Inari, Chikari, nie wiem, zaraz to... O, proszę bardzo, biorę.
Jak to się nazywa?
I teraz słuchajcie.
Chinkali. Chinkali, tak, chinkali.
Leci w takiego...
No mów, co tam jest.
Tam no właśnie, nie wiem. Tam jest rosół, rosół z mięsem.
Rosołek.
Ale po co ty tak się tam obzywasz? Rosół z mięsem i teraz to mam zjeść, Boże, ja tego nie wsadzę, to jest za duże.
O, ja tego nie... Ja ci pomogę.
Ja ci pomogę. Słuchajcie, to trzeba wziąć.
Oj, ja, oj, ja tego też nie wsadzę.
To się, o tak się robi, jak robi
O!
No ale czekaj, no jak go mam wziąć?
Do siebie się cucka.
Ale to jest ostre, o rany bo. No, gigantycznie ostre. Wow, ale pyszne. Ale słuchajcie, jaką dziurkę zrobiłam. Tam jest rosół, widać, proszę. Mięso i rosołek, ale ostry? Ale pyszne. Pyszne.
Świnina, świnina.
Świnina. No.
Okej.
I kotleci. Proszę Państwa, mamy tutaj schabowy. Schabowy? Tylko bez panierki. Tylko bez panierki, tak.
Ja mówię, że wieprzowina, a on to jest świnina.
A ja bym powiedział, łeb to wina, łeb to wina.
E... Już zostało powiedziane. Chaczapury.
Panie, no ostatni dzień, ostatnie śniadanie. Nie będziemy płakać, co super jest, było, więc zostańmy przy tym. No piękne pieczywo ułożone, proszę Sheraton, napis na, nie wiem, to są piernikowe. Tak wygląda, że jakieś takie właśnie dekoracje już tutaj. Słodycze, placuszki, o chyba pancake'i, nie, wafel, waffles. No niech będzie waffles. Mm, te muffinki. A co tu mamy? Czary mary? Co to jest? A, jakaś, nie wiem. Haczapuri też jakaś, proszę. Jeszcze wyższa. No i zobaczmy deserki. Mamy owoce, można sobie komponować samemu. Arbuzy, no nie do przejedzenia, melony, ananasy, brzoskwinie, wisienki, ładne pomarańcze. Ja nie wiem, jak to robią, takie, takie są fajne. Przeźroczyste, super, śliczne. Sherry, wiśnie. No i dodatki do musli pewnie. O, i tu słodycze, te typowe słodycze. Orzechy zatapiane w soku. Oczywiście muszę spróbować. Powiem wam, że to jest takie niezbyt słodkie. Smaku orzecha, orzech czuję, że szukam dużo orzechów, żeby było potem to toczone nie za bardzo mi smakuje. O, i chałwa. Chałwa. Wczoraj chałwę, wczoraj miałam zjeść, nie zjadłam, dzisiaj zjem. A nie wiem, co to za wędlina. Śmiesznie to wygląda. Zobaczmy. Basturma. Nie wiem, co to jest. Otoczone. No i co? No to co? Idziemy teraz na miasto. Aha, przyprawy. No właśnie. Nie zauważam, że oliwa jem sałatę bez oliwy i <laughs> dodatków, nieważne. A i jeszcze moździerz. Można sobie wszystko mieszać. Piazzy, plac, który, słuchajcie, jest tak, że można go przegapić i właściwie to się stało, bo to idziemy główną ulicą i trzeba wejść tak jakby do budynku przez bramę, która jest po prostu pięknie, nie wiem, to jest tam jakiś mozaik na, na suficie. No i mamy wewnętrzny plac ratusz. Przed chwileczką wybiła godzina dziewiąta. Jesteśmy bardzo wcześnie, przyszliśmy na pyszną kawę. Może tutaj umyję ręce, nie wiem, czy to jest źródełko do picia, czy do mycia rąk. Jakiś aniołek siedzi śliczny i leje wodę. <laughs> A u góry złota pani tańcząca, tu jest miejsce dla orkiestry i myślę, że wieczorami tutaj można tańczyć. Tak, można tańczyć na zewnątrz, jak bal, jak w zamku na dziedzińcu. No właśnie, był pancerz mały, buciki <laughs> czyszczę, bo kamienie wywróciły, tak jak miałam plac. O! Tak, takie fale i ściągają kamienie i tak to słychać, tak. Żegna nas, no jedziemy dzisiaj już do domu. Nie ma pogody, więc na pewno to będzie czas. No dobra, jedziemy.